Alan Wake dwa to była najbardziej oczekiwana gra dla mnie tego roku. Historia o mężczyźnie, który utknął w limbo pomiędzy rzeczywistością a mrokiem, koszmarem. A produkcje od Remedy zawsze charakteryzowały się tym, że są świetnym pomostem między właśnie serialem a grą. I składam wam raport z zażaleniem, moi kochani. Alan Wake nie jest ani dobrym serialem, ani dobrą grą. I tym sposobem gra ta utknęła w limbo. W limbo, jak tutaj napisałem sobie na scenariuszu. To nie jest scenariusz, który ja napisałem. Damian siedział na kanapie i zaczął pierdolić grafomańskie bzdury. Chwilę potem znalazł się w piwnicy. Przerażony, szukający ucieczki i przerażony
Szukał ucieczki.
i znalazł. Znalazł.
Krzesło.
Wiedziałem, że muszę napisać ten scenariusz. Wiedziałem, że gdzieś tutaj jest ucieczka z ciemności. Czułem to, ale nie spodziewałem się tego, co nastąpiło za chwilę. Czy to ja? Czy to ja to wszystko napisałem? Czy może drapacz? A nie, w sumie w grze nazwali go inaczej, nie? Scratcher, a nazwali go... A jak oni go nazwali? <laughs> Zgrzyt. <laughs> A strony same pokrywają się atramentem. Atramentem, a może ciemnością płynącą z długopisu. Bla, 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 bla.
Bla bla bla.
Bla, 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 bla.
Bla bla bla. Bla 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 bla.
Bla, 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 bla.
Bla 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 bla.
O! O!
Yeah, baby! <laughs>
Przejście gry zajmuje piętnaście godzin, co jest całkiem fajnym czasem i wydaje mi się, że to był plus. Remedy charakteryzuje się tym, że tworzy gry, które są zazwyczaj strzelankami, bardzo prostymi strzelankami i zazwyczaj mają fajny element właśnie fabularny, tak? Oni są tymi mistrzami pisania tych ciekawych, dziwnych scenariuszy. No i właśnie w Alanie Wake'u dwa ni stąd, ni zowąd odwrócili się napięcie i stwierdzili, że, że Alan Wake dwa nie będzie strzelanką, a ma być czymś w rodzaju survival horroru. Co dla mnie osobiście brzmi jak recepta na sukces, bo to jest dokładnie to, co ja lubię. To jest co poszło nie tak. Czemu jestem tak w ogóle rozczarowany i grze tej dałbym sześć na dziesięć. Moi drodzy. Matko Boska, przepraszam. Jestem absolutnie zawiedziony. Przepraszam was, naprawdę, ja chciałem tą grę lubić. To jest coś, co ja kocham i może się trochę za bardzo zhypowałem. W grze gramy dwoma postaciami. Gramy Alanem, który mam wrażenie, że został dodany później i że jest to postać zrobiona gorzej. Bo nasza druga postać, a raczej pierwsza postać, która gra tutaj te pierwsze skrzypce, to jest Saga.
Saga, jak przystało na postać napisaną przez Stephena Cocaine Kinga, przyjeżdża do miasteczka, aby rozwiązać, to jest agentka F B I, aby rozwiązać zbrodnię. Podoba mi się ten koncept, uważam, że to jest fajne, to jest takie, wiecie, bardzo typowe właśnie w klimatach Alana Wake'a, no wszystko gra. I na dzień dobry zostaje nam przedstawiony mechanizm polegający na tym, że całe nasze menu, w którym będziemy rozwiązywać tą sprawę morderstwa, wchodzimy do naszej głowy i eksplorujemy pomieszczenie oraz przypinamy zdjęcia do tablicy, aby cała sytuacja była klarowna i przejrzysta, co, co tutaj chodzi. I jest to fajny pomysł na menu, po prostu żebyśmy nie musieli przeglądać jakichś takich nudnych okienek, tylko żebyśmy mieli to takie interaktywne. Przełączamy się tam w ogóle, wiecie, w mgnieniu oka, w sekundzie już jesteśmy w jej głowie. I to jest pomysł iście Stephen Kingowy, bo on zawsze w swoich książkach oczywiście robi postacie, które mają w umyśle bibliotekę i eksplorują files. <laughs> Więc pierwsze wrażenie było fajne i byłem raczej pozytywnie nastawiony. Nawet, nawet nie gramy Alanem, prawda, tylko gramy inną postacią i sobie myślę, ej, to jest spoko, nie, nie ma problemu, ja nie mam z tym w ogóle problemu. Nie musi być gra, która nazywa się Alan Wake, nie musimy w niej grać Alanem. Alan może być po prostu narratorem, czy gdzieś tam z tyłu, czy po prostu go szukamy, a w trzeciej części wreszcie się pojawi. Spoko! Cała gra jest ciągle i cała historia i wszystko jest ciągle związanym z tą wielką tablicą, na której układamy te karteczki.
I need to look at the case board.
To jest strasznie nudne i powoduje, że ta gra nie ma w ogóle dobrego bitu, nie ma takiego, nie ma tej imersji, ciągle jest przerywana tym pokojem i ciągle musimy wracać do jej głowy i nakładać te karteczki. No i w tych pierwszych godzinach zaczęło do mnie docierać, że ta gra to tak naprawdę Walking Simulator. Większość czasu spędzimy spacerując po mapkach, mapkach, które są puste. Są czasami zagadki, gdzie musimy otworzyć skrzynkę, taka znajdźka, zawsze jest zagadka z kłódką. Nie ma nic innego tak naprawdę na tych mapach.
Another locked box.
Oczywiście ta cała fabuła się tam dzieje, gdzie musimy chodzić z punktu A do punktu B, szukać różnych przedmiotów. Problem jest taki, że nie możemy nic znaleźć samodzielnie, zawsze musimy wejść do tej głowy i ułożyć te dokumenty. Ciągle wchodzimy do głowy i układamy dokumenty, co jest strasznie nudne. Na mapach tych również odbywa się walka. Walka, która odbywała się tak rzadko, że w pierwszych pięciu godzinach zastanawiałem się, czy coś się nie zepsuło w grze. Musiałem wygooglować i sprawdzić, czy mam jakiegoś glitcha po prostu i że nie ma przeciwników, bo czasami widziałem cienie, ale nie atakowały mnie. Więc przez pierwsze siedem godzin niemalże nie ma walki, która była bardzo dużą częścią właśnie serii Alan Wake. Walczenie z cieniami, latarką, trzeba w nich świecić, ich pokonywać. Tutaj też jest to, ale niestety nie ulepszamy latarki, co mi się strasznie podobało w pierwszej części, jak wreszcie miałem tą super silną latarkę. No tutaj tego nie ma, bo walka jest super prosta. Są ulepszenia, ale niestety ja w ogóle nie poczułem tych ulepszeń, no bo tak mało walczyłem z przeciwnikami i tak mało ich było na mapie, że te ulepszenia, no, no po co mi ulepszenia, jak się z nikim nie bije.
Od razu rzuciło mi się w oczy, że Alan Wake bardzo dużo czerpie od Resident Evil dwa. Czy to chodzi o wygląd naszego menu, czy właśnie tak <laughs> znalezienie z tych, jak się mówi, szczypc, tak? Nie? No takiego przecinaka do kłódek. No i te animacje takie, że też otwieramy coś, jak właśnie w Resident Evil dwa. Czy nasze życie też przypomina te z Resident Evil, więc widać, że tak jakby sugerowali się tutaj właśnie serią Resident i że będziemy mieli taki survival horror. Ale survival horror jest specyficzny właśnie pod tym względem, że to są takie escape roomy, że mamy ten labirynt, po którym chodzimy, znajdujemy nowe klucze, otwieramy nowe części mapy, tam znajdujemy przeciwników, pokonujemy ich, zapisujemy grę. I tak chodzimy po tych lokacjach, szwendamy się w metroidvaniowym stylu i odblokowujemy te mapy. Więc wszystko to, za co kocham właśnie survival horrory, niestety nie znajduje się w Alanie Wake'u. Bo nawet najprostsze elementy, takie jak ekwipunek, gdzie normalnie musimy zarządzać ekwipunkiem, mamy limitowane miejsce i ciągle walczymy o to, czy mieć więcej amunicji, czy może wziąć ze sobą przedmioty potrzebne do ukończenia zagadek. No tutaj nie mamy tego, ponieważ mamy dwa osobne ekwipunki, jeden nieskończony dla przedmiotu na zagadki, a drugi na amunicję, której nigdy nam nie brakuje. A jeżeli chodzi o zagadki, to ich tam po prostu nie ma. <laughs> Wszystko jest związane oczywiście z tą tablicą albo z zagadką ze światłem. I to w sumie tyle. A normalnie w grach survival horrorowych zawsze mieliśmy fantastyczne zagadki, szukanie papierów, próbowanie zrobić rebusów, yy, kurcze hasła, pianina czy jakieś zegarki, matematyka. A czy może sprawa z kluczem, który otwiera więcej niż jedne drzwi? Mamy tych kluczy tak wiele, nie wiemy, które drzwi do których. Czasami musimy wyrzucić klucz, ale może za wcześnie. Tutaj jest jeden klucz na jedne drzwi w jednym momencie, żebyśmy się przypadkiem nie zgubili. Survival horrory zawsze tętnią escape roomowymi zagadkami. Tutaj tego nie ma. Gra oczywiście ma fantastyczny klimat, chodzimy po pięknych mapach, naprawdę wszystko wygląda ładnie. No i ma piekielnie ogromne wymagania, jeżeli chodzi o P C, więc ja grałem na P C, nie mogłem niestety grać na maksa, no bo zamula. Ja osobiście uważam, że ta gra nie jest na tyle ładna, aby móc usprawiedliwić te wymagania. Bo tak, faktycznie są miejsca i lokacje, gdzie wszystko jest pięknie, ładniuśkie i fajniuśkie.
Whoa, whoa, whoa.
No bo większość lokacji jest po prostu brzydka. Chodzimy po zwykłych lasach, no i gówno widzimy, jest ciemno. <laughs>
What the fuck is this piece of shit?
A jeszcze mniej widać podczas walki, bo jest tak dużo efektów i tak dużo nawalonego shitu, że widzimy gówno przez ten cały D L S L, czy jak tam się nazywa, szum. Po kilku godzinach odblokowywujemy postać Alana i możemy grać nim. O, jego gameplay jest jeszcze gorszy. Wizualnie wygląda to przecudnie.
Bo nie dosyć, że jesteśmy w tym całym limbo i to jest właśnie takie miasto i chodzimy po tym mieście i mamy całą mechanikę związaną właśnie z zapalaniem światła i gaszeniem, co mogło brzmieć fajnie. To prawda jest taka, że jest to przełącznik między jednym wyglądem lokacji a drugim wyglądem lokacji. No i w jednej możemy przejść po schodach, a w drugim tych schodów nie ma. Kiedy gramy Alanem, też mamy te, pff, nie wiem jak to nazwać, ale nazwę to momenty artystyczne. Momenty, które są wypełnione bełkotem i potrafią trwać po dwadzieścia minut. Siedzimy z założonymi rękami i słuchamy tego bełkotu.
In this temple of shadow and mist, there's a window in the floor and a door in the ceiling. There's no knowing, am I standing still?
W których to gra próbuje być czymś więcej niż zwykłą grą i rzucają na nas jakieś takie właśnie serialowe, y, teleshow, y, a potem nawet są levele muzyczne, które po prostu leci sobie muzyka w tle i oglądamy koncert, fuck musical. Jestem super fanem muzycznych leveli w grach, a w tej grze mi się to nie podobało, uważałem to po prostu za słabe.
Gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to say.
I wizualnie wszystko to jest ciekawe, ale prawda jest taka, że jeżeli chodzi o historię czy narrację, to tam się nic nie dzieje, a raczej dzieje się coś, ale nie pojmujemy. To ma być chyba do interpretacji, takie że głębokie i fajne, a prawda jest taka, że po prostu jest yy, no bełkotem.
Am I standing still, or running, or kneeling?
You're the one who's been calling me.
Bo ty się kurwa nie znasz. To jest sztuka, emocje. Poza tym jesteś za głupi, żeby to zrozumieć. To jest prawdziwa sztuka,
I ja wiem, że w pierwszej części tym największym zażaleniem ludzie mają to, że to jest tylko walka, ciągle chodzimy i walczymy, chodzimy i walczymy. No ale to jest siódma generacja i jeżeli porównacie to z Uncharted jeden czy z Gears of War, no to przecież te gry bardzo do siebie są podobne gameplayowo, bo to były takie czasy. Teraz ta gra może jest przestarzała, ale dla mnie będzie miała specjalne miejsce w sercu, bo to był ten taki dowód na to, że faktycznie można zrobić jakąś taką ciekawą narrację w grze, że to faktycznie może się udać i to właśnie jest Alan Wake. Więc jeżeli rozmawiamy o narracji, to jak to jest z Alanem, jak to jest tutaj z historią, czy złapała nas za serce, czy uroniłem łzę, czy no akurat śmiać się śmiałem, ale chyba ze złych powodów.
I need answers. Why is return so important? What?
Alan, <laughs> you, you always get worked up like this.
To jest artystyczny bełkot. Pojawia się tutaj Max Payne, pojawiają się postacie takie, jak on się nazywał ten y, woźny z Control?
Pojawia się też z Quantum Breaka postać, tutaj jako w innej formie, jako policjant, więc mamy taki jakby multiverse niby, że wszystko się zmieszało, no bo wszyscy chcą teraz pieniądze z multiversu, każdy próbuje swoich sił. Multiversujmy! Eksploracja map jest słaba, tam nic nie ma, walka jest słaba, bo prawie jej nie ma, historia jest słaba, bo prawie jej nie ma. Jedyne co zostało, to jest tak naprawdę ten wizualny aspekt, który też jest w sumie trochę za ciemny. Nic mi się nie podobało, a dałem szóstkę. Jak to? Jak to mogę dać szóstkę? No, ukończyłem grę. Czyli nie mogła być tak zła. W życiu chyba nie ukończyłem gry, która ma dwa i trzy, bo po prostu nie daje rady tak kiepskich gier ukończyć. No ale punkcik do góry jest za czar. Ta gra jest czarująca. Ma coś w sobie czarującego. Remedy zawsze udaje im się zrobić coś, co po prostu do mnie przemawia. Jest to moja osobista opinia, moje osobiste odczucia. Jestem stronniczy w tej kwestii, bo lubię Remedy. I dlatego dostała szóstkę, a nie piątkę. Może nawet z czasem dostanie siódemkę, bo może ten cały jakby klimat na mnie osiądzie i może za rok czy dwa pomyślę, hej, w sumie to fajnie tam było. Ale niestety gameplayowo i tak historia, no to nie ma za wiele, no. A gameplay jest no taki bez wyobraźni, jest to w większości walking simulator z kiepską walką i z, kiepską, z kiepskimi zagadkami, takimi mega łatwymi, a historia jest po prostu niezrozumiałym bełkotem. Po prostu byłem znudzony, kiedy oglądałem serial, a jeszcze bardziej byłem znudzony, kiedy grałem. Wybacz mi, wybaczcie mi, no ja przepraszam, po prostu mi się ta gra nie podobała, to jest moja osobista opinia. Ale jeżeli wam się podobała, to proszę napiszcie mi, co wam się podobało. Nuda, no, przeciwników też nie ma jakoś za dużo, co, psy i kolesie, nie? I tyle. No jest ten jeden fajny taki, co widzieliśmy tam gdzieś w jakimś tam gameplayu, nie? Taki ciekawy, ale cała reszta to nuda, no. Nudne to jest, po prostu jest to nudne i takie powtarzalne. Sorry, przepraszam was najmocniej, ale kocham was. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym. Zagrajcie w Mario, to jest spoko giera. Yo!